Witajcie kochani, w dzisiejszym filmiku pokażę Wam, jak zrobić taki pyszny serek typu almette samodzielnie w domu, tylko z kilku składników. Zapraszam do oglądania. Teraz nadszedł czas na składniki. Do przygotowania naszego serka będziemy potrzebowali 2 opakowania jogurtu naturalnego typu greckiego. Każdy z opakowań ma 400 gram. I co ważne, od tego, z jakich dodatków w tym momencie skorzystamy, będzie zależało to, jaki smak serka uzyskamy. Ja użyję 2 łyżeczek soli, 1 łyżeczki pieprzu i tutaj mam jeszcze 3 łyżeczki dowolnie wybranych ziół. W moim przypadku jest to bazylia, natka pietruszki i zielona czubryca. Oczywiście szczypiorek, 4 ząbki czosnku. Jeżeli chodzi o główne składniki, to jest tyle. Prawie zapomniałam Wam jeszcze powiedzieć, że potrzebujemy 2 opakowania gazy. Moja gaza jest metrowa. Zabieramy się do roboty. Musimy teraz połączyć wszystkie składniki naszego serka. Do miski przekładamy 2 jogurty naturalne typu greckiego i po kolei dodajemy nasze zioła, pieprz, sól i tutaj mamy pokrojony szczypiorek i przeciśnięte przez praskę 4 ząbki czosnku. Całość musimy dobrze wymieszać, żeby nam się elegancko połączyła. Po wymieszaniu możemy spróbować naszej masy, żebyśmy zweryfikowali, czy jest już odpowiednio przyprawiona. Jeżeli uznamy, że nie jest jeszcze wystarczająco przyprawiona, w tym momencie dosypujemy jeszcze przypraw. Tak póki co prezentuje się nasza masa. Tak to ma właśnie wyglądać. Teraz nadszedł czas na użycie naszej gazy. Składamy ją na pół i kładziemy na misce. Druga również już jest złożona. Kładziemy w drugą stronę i do środka przekładamy naszą masę. I teraz musimy całość związać. Wiążemy po przekątnej i musimy mocno ściskać.
I tu przez ten dolny supełek przekładamy drewnianą łyżkę. Tak to właśnie ma się prezentować. Całość musimy odwiesić na noc, żeby odciekło, a rano w kuchni będzie na nas czekał pyszny serek. Jeżeli macie wyższy garnek, to możecie tą łyżkę położyć w garnku i wtedy będzie elegancko odciekało. Ewentualnie wieszamy na kranie kuchennym bądź na szafkach w kuchni, pamiętając, żeby pod nasz serek coś postawić, ponieważ bardzo dużo z niego wycieknie podczas nocy. Tak prezentuje się serek po 12 godzinach. Jak możecie zauważyć, bardzo dużo płynu z niego odciekło. Płyn, który ściekał, ściekał do tego garnka. Jak widać, jest go dużo. I teraz musimy wyjąć serek z naszej gazy. W środku mamy pyszny, kremowy serek z ziołami, który po prostu musimy przełożyć do miski. Przykładamy, obracamy. I tak właśnie prezentuje się nasz serek. Tą gazę możemy umyć i ponownie wykorzystać, nie jest to problem. Jeżeli w tym momencie stwierdzicie, że serek, który uzyskaliśmy, jest dla Was jeszcze zbyt wodnisty, możemy ponownie wsadzić go do gazy, żeby jeszcze odciekł. Jak dla mnie taka konsystencja jest już wystarczająca. Tak wygląda nasz serek. Bardzo ładnie idzie go rozsmarować na chlebie, co zaraz Wam pokażę. Bierzemy odrobinę serka i smarujemy. Jako ciekawostka powiem Wam jeszcze, że udało nam się uzyskać około 350 gram serka. Jeżeli raz spróbujecie zrobić ten serek z tego właśnie przepisu, już nigdy nie kupicie takiego gotowego serka w stylu almette.